Chłopaki, za sekundkę możesz puszczać.
O kurwa, ja bez leczenia bym poszedł, ale by było kurwa zajebiście na meczu.
Ciekawostka. Ale mnie. Mhm.
Dobra, to, no co ja wam powiem, kurwa, kasę teraz wyniosłem, to mi się podoba.
O.
Ta, wyniosłeś, kurwa.
Wyniosłem, znowu 4 bańki wyniosłem, co ty gościu w ogóle gadasz?
Ta.
Nie wiem, Iskier, za to co pierdolisz, czy chcemy z tobą grać?
Ta.
No.
No tak.
Właśnie tak.
No daj mi do tego lobby, kurwa.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
<laughs>
A grzeczna będziesz? <laughs>
Beda, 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 beda.
O kurwa.
O kurwa.
Dobre, świry.
Zawodnicy.
Jezu, Dekę mi chyba sugeruje, żebyśmy na gazowników poszli. Dostałem już 10 gazów, 5 masek.
A ja też dostałem w kurwę gazów, ale chyba zużyłem w ostatnim meczu.
Ja cały czas mam teraz maski.
Ja mam w chuj wenejdów. A maski też dostałem teraz przed chwilą dwie chyba. Zaraz ci powiem, bo jeszcze nie resetowałem go.
No teraz też mam dwie.
Do 20 minut dopiero mam. Tak, mam dwie maski, trzy maski mam aktualnie. I gazy.
Ja w tamtym miałem 3, teraz mam dwie i w tamtym miałem 5 gazów, teraz znowu mam 5 gazów.
5 gazów. No, możemy się odpierdolić jak takie kurwa. Ej, możemy próbować coś, no co.
Nie.
Coś przygazować?
Tak. No idziemy szóstki zabijać, Iskier.
Na klacie.
A wiem, Iskier, że nie wiesz, o co chodzi.
<laughs>
<laughs>
Ta.
A, daj, daj, daj. Kurde.
Da.
Dobra, zaraz przyjdę. To nie puszcz.
No stręczy to mam od chuja już, ty. A kto pytał, nie? No.
Ta. Masz, kurwa.
Mam właśnie, mam. Trzeba kurwa amunicję pochować.
Tu przykład 61 milionów starszy, kurwa. To też już ciężko widzę.
Co? Jak właśnie jestem do przodu, kurwa.
Ja myślałem, że ty masz, kurwa, ze 150 milionów.
Człowieku.
A to widzę, że ty, kurwa...
Gdzie ja miałem, kurwa, ale gram jak gram, no co.
No.
A czy powiem ci tak, jak grałem ze stałą ekipą, to jest wszystko git.
<laughs>
To przyszli nowi, tacy, wiesz, niektórzy, no i też trzeba z nimi pograć, żeby, kurwa, wiesz, szkoda nie było, nie?
No ta. No to wiadomo. Ja wczoraj grałem z jakimś chłopem, taki 25 poziom. Poszliśmy na TV-ka, go nawet TV-ka we szkole, kurwa, po TV-ka.
Się nie wypierdoli. Fajna mapa, fajna mapa.
Chłopie, przecież nam dawało chłopów, kurwa, z tym, z jego ranką, to człowieku, to ja sobie, kurwa, kałacha na synie ustawiłem, bo mi po prostu było szkoda.
No w sumie ta.
Musicie dać mi chwilę, niestety.
Trochę. No to co, to ja przyjaram, kurwa, szluczka elegancko,
Chłopem, chłop poszedł, no, chłop wszedł na
To idź.
kurwa.
środek.